Słoneczny koziorożec. Szczegółowy portret. Koziorożec, czyli dziesiąty znak zodiaku, reprezentuje ludzi o niezwykłej sile woli, ambicji i wytrwałości. Słońce w Koziorożcu łączy cechy żywiołu Ziemi z energią Saturna, planety odpowiedzialności, czasu i karmy. Więc osoby urodzone pod tym znakiem to zodiakalne budownicze imperiów. Wszystko, co robią, opiera się na solidnym planie i konsekwentnych działaniach. W tarocie koziorożca symbolizuje diabeł, karta skłaniająca do refleksji nad więzami, materializmem i siłą transformacji. Cechy słonecznego koziorożca to po pierwsze ambicja i determinacja. Koziorożce mają wrodzoną potrzebę wspinania się na szczyt, czy to w karierze, czy w życiu osobistym. Nie zrażają się trudnościami i zawsze znajdują sposób na osiągnięcie sukcesu. Na przykład, jeśli koziorożec marzy o własnej firmie, zbuduje ją od podstaw, wykorzystując każdy dostępny zasób i ucząc się po drodze, krok po kroku. Po drugie, praktyczne podejście do życia. Koziorożce nie bujają w obłokach. Wolą konkretne cele, które mogą zmierzyć, zaplanować i osiągnąć. Cenią stabilność zarówno emocjonalną, jak i materialną. Dlatego nie podejmują ryzykownych decyzji bez dokładnej analizy. Po trzecie, cierpliwość i wytrwałość. To jeden z najbardziej cierpliwych znaków zodiaku. Koziorożce rozumieją, że wszystko, co wartościowe, wymaga czasu i wysiłku. Ich motto mogłoby brzmieć: wszystko w swoim czasie. Po czwarte, powaga i odpowiedzialność. Z reguły koziorożce dojrzewają szybciej niż ich rówieśnicy. Często pełnią rolę stabilizatora w grupie. To na nich można liczyć w kryzysowych momentach. Cenią sobie lojalność i są gotowi wziąć na siebie ciężar odpowiedzialności za innych. Po piąte, silna potrzeba kontroli. Koziorożce lubią mieć wszystko pod kontrolą, co czasem prowadzi do perfekcjonizmu i zbyt dużego napięcia. Ich wyzwanie życiowe polega na nauczeniu się odpuszczania i zaufania do procesu. Planetą rządzącą jest Saturn, planeta związana z czasem, strukturą i nauką przez doświadczenia. Koziorożce często odczuwają, że życie wymaga od nich więcej niż od innych, ale w zamian otrzymują mądrość i wewnętrzną siłę.